Witajcie, w tym odcinku mam dla was trzy ciekawe easter eggi w Wodogrzmotach Małych, a więc zaczynajmy. Jak wiecie, Bill przed śmiercią powiedział słowo axolotl, co odnosiło się do azteckiego boga. Jednak jest też drugie znaczenie tego słowa. Otóż aksolotl meksykański, inaczej ambystoma meksykańska, to pewien płaz, który wygląda mniej więcej tak. Co ciekawe, w kilku odcinkach pierwszego sezonu widzimy właśnie go w akwarium. Oto dowody. Jak widzicie, podobieństwo nawet jest i myślę, że był to bardzo ciekawy easter egg. Kolejny easter egg został nadesłany przez widza. Otóż pamiętacie, jak mówiłem o potworze z jedną ręką dużą, a drugą małą? Możliwe, że nawiązują do Chargera z gry Left four Dead, który był do niego bardzo podobny. Ostatni easter egg dotyczy postaci Hide Behind. Kiedyś mówiłem, że przypomina mi ona Slendermana, ale teraz twierdzę, że nawiązuje ona do nieco innej postaci. Groot ze Strażników Galaktyki. Moim zdaniem obie postacie są do siebie podobne, mają podobny kształt głowy oraz całego ciała, a także podobne oczy. Myślę, że jest to bardzo ciekawe nawiązanie. I to na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów typu top trzy, top cztery, top pięć, top dwieście pięćdziesiąt pięć, top dwieście pięćdziesiąt sześć, to oczywiście nie zapomnijcie ocenić tego filmu. Mam jeszcze dla was informację. Otóż ostatnio gram sobie w Undertale i kiedyś sporo osób prosiło mnie o odcinki z tej gry, nie w sensie let's play, a jakieś ciekawostki, teorii. Tym pomyślę, bo chciałbym wprowadzić coś nowego. A więc do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku.
Wanna hear a joke? Here goes. My ex-wife still misses me, but her